Zrób ranking tego jedzenia, ale nie możesz zmieniać.
Widzowie, teraz robimy ranking jedzenia z McDonald's. Big Maca dajemy na piąteczkę. Bo... Dobra, nuggetsy na jedynkę, serio, bo nuggetsy są gites.
Daj suba, jeśli jesteś Sigmą.
Sorry, że ściągam od kogoś, ale serio, fajne. Dobra, co będzie następne? Ciastko jabłkowe, szóstka. Niezbyt lubię. Niestety, ale nie. Zjadłem se kurczaka. McFlurry. 4. Ale dobra, niech będzie 4.
No daj tego suba, kochanie.
Nie dam. Nie no, już dałem. O, McWrap. Dobra, niech będzie trójka.
Zanim przejdziemy do ostatniego, polub ten film i zostaw suba.
Sobie nigdy nie jadłem McWrapa. Happy Meal.
Zrób ranking tego jedzenia, ale nie możesz zmieniać.
Drugie, bo ja bardzo lubię. Teraz może zrobimy ranking czego innego. Dobra.
Zrób ranking tych napojów, ale nie możesz zmieniać.
Dobra, napojów robimy. Słodka herbata damy trójka. Jeżeli będzie Ice Tea, to jedynka. Sprite.
Daj suba, jeśli jesteś Sigmą.
Czwórka, lubię Sprite'a. Jest przepyszny. Szczególnie z kostki. Mleko to szóstka, nienawidzę mleka. Ja pamiętam, jak się robiło tego Sprite'a z kostkami lodu jeszcze. Ale mleko jest słabe. Sok porzeczkowy. Dobra, będzie piątka, bo lubię.
No daj tego suba, kochanie.
Bo to jest bardzo dobry. Co tu jeszcze dać? Okej. Ja nigdy nie piłem kawy takiej, ale muszę już dać na dwójkę.
Zanim przejdziemy do ostatniego, polub ten film i zostaw suba.
Więc co będzie ostatnie? O... Nie! Nie lubię bananów, widzowie, serio.
Zrób ranking tych napojów, ale nie możesz zmieniać. Zrób ranking tych słodyczy, ale nie możesz zmieniać.
Dobra. O, ranking słodyczy. Kwaśne żelki damy takie 4. Gumy kulki.
Daj suba, jeśli jesteś Sigmą.
5. Nie są to dobre za bardzo słodycze, bo one szybko się znudzają. Żelki kola, dobra, będzie to dwójka. Bo ja kocham, widzowie, żelki kole. Zrobię wszystko, żeby dostać. O, biała czekolada jedynka. Najlepsze.
No daj tego suba, kochanie.
Nie, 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 no już dałem suba, widzowie. Żelki misie. Trójeczka.
Zanim przejdziemy do ostatniego, polub ten film i zostaw suba.
Ostatnie to nie wiem, co będzie. Ja obstawiam, że jakieś... Myślałem, że jakieś gumy.
Zrób ranking tych słodyczy, ale nie możesz.
Dobra, robimy co...
Zrób ranking tego jedzenia, ale nie możesz zmienić.
O, dobra, to będzie raczej dobre. Czekajcie, podgłośnię wam trochę. Co to? Burger z kurczakiem.
Daj suba, jeśli jesteś Sigmą.
I dobra, to będzie piąteczka, bo niezbyt lubię burgera z kurczakiem, wolę z KFC. Chipsy z salsą. Dobra, dwuja. Lubię dwuje. Dobra, nie no. Jadłem dużo razy tak coś. Szaszłyki. Czwórka.
No daj tego suba, kochanie.
Ale widzieliście chyba odcinek z KFC. A jak nie, to kiełbaska z grilla. Szóstka. Nie lubię. Ale serio, nie lubię. Pewnie pomyślicie, jak tak można?
Zanim przejdziemy do ostatniego, polub ten film i zostaw suba.
Ale daj suba, proszę. To może kiedyś zjem. Brokuł. Jedynka.
Zrób ranking tego jedzenia, ale nie...
Lubię brokuły, kocham.
Zrób ranking tego jedzenia, ale nie możesz zmieniać.
A to co? Pierogi? Jeżeli chodzi o z ziemniakami, no to... Dobra. Tam to było na trójce.
Zostaw suba, jeśli mieszkasz w Polsce.
Barszcz z puszkami. No, dam taką czwóreczkę. Sernik 5, nie lubię zbytnio serników, ale boję się, że będzie coś gorszego. Kotlet z ziemniakami. Ziemniaki lubię, ale kotleta nie lubię, więc szóstka. Serio.
No daj tego suba, kochanie.
Nie dam, bo już dałem dawno. Gołębie. Jezu, ja tak nie lubię ich. Dobra, idziemy dalej, bo nie chce mi się tego.
Zanim przejdziemy... Zrób ranking tego jedzenia, ale nie możesz zmieniać.
Dobra, to może będzie dobre, bo... Tort Oreo. Dobra, dwuja albo jedynka. Zobaczymy, co będzie. Truskawkowa babeczka.
Daj suba, jeśli jesteś Sigmą.
Czwórka. Bo myślę, że będzie coś lepszego. Kisiel. Dobra, będzie trójka. Lubię kisiel. Jak ma się srakę, pomaga. Serio. Widzowie, jak macie srakę, to pomaga. Rolki cynamonowe. To się nie nazywa rolki, tylko te cynamonki i dam to na piątkę.
No daj tego suba, kochanie.
Croissant. Jedynka najlepsze. Kurde, szkoda, że nie można zmieniać.
Zanim przejdziemy do ostatniego, polub ten film i zostaw suba.
Ciasto dyniowe.
Zrób ranking tego jedzenia.
Niedobre.
Zrób ranking tego jedzenia, ale nie możesz zmieniać.
Groszek! Dobra, dwuja, lubię groszek. Nie wiem, czemu niektórzy nie lubią. Smażony kurczak.
Daj suba, jeśli jesteś Sigmą.
Lubię, dam tróję. Krewetki jedynka. Najlepsze. Kocham krewetki, widzowie. Chleb czosnkowy. Dobra, będzie trójka, bo kocham też chleb.
No daj tego suba, kochanie.
Kebab. Nie lubię kebabów. Piątka. Ale boję się, że gorszy będzie.
Zanim przejdziemy do ostatniego, polub ten film i zostaw suba.
Ramen, Jezu, szóstka.
Zrób ranking tych lodów, ale nie możesz zmieniać.
O dobra, lody to ciasteczkowa jedynka. Albo dwójka. Dwójkę dam. Arbuzowe jedynka. Kocham arbuz.
Daj suba, to zrobię ci loda.
Czekoladowa trójka, kocham. Chyba że będzie słony karmel. To dam czwórkę w sumie. Guma balonowa trójka. Kocham.
No daj tego suba, kochanie.
Trzy smaki. Szóstka. Nie lubię. Bo to tak dziwnie smakuje wtedy. Ble.
Zanim przejdziemy do ostatniego, polub ten film i zostaw suba.
Cytrynowe, dobra, niech będzie.
Zrób ranking tych lodów.
Pa.